Tak naprawdę wszystko to, co wydarzyło się w Radoszynie, zaczyna się dokładnie na tym parokilometrowym odcinku starej drogi, która to kiedyś łączyła Rudgierzowice z Radoszynem. To właśnie na tym odcinku znajdował się kiedyś tymczasowy, chwilowy obóz, gdzie przetrzymywani byli żołnierze radzieccy. Nie ma tu żadnych zabudowań, to był zwykły obóz przejściowy. W obozie tym znajdowało się ponad 100 żołnierzy. Wśród tych jeńców był żołnierz, nazywał się Kowaliow. Podjął on próbę ucieczki, która zakończyła się sukcesem. Trafił on do oddziału rosyjskiego, gdzie został przesłuchany przez oficera. Podczas przesłuchania zeznał, że był w obozie. Znajdowało się tam ponad 100 żołnierzy i wszyscy ci żołnierze zostali rozstrzelani przez żołnierzy niemieckich.
14 sierpnia 1983 roku, tak dokładnie, 1983 roku, w jednym z numerów gazety Komsomolskaja Prawda, numer nakładu 187 323, ukazuje się artykuł pod tytułem Autografy Zwycięstwa. W artykule tym napisanym przez uczestnika tamtych wydarzeń w Radoszynie, Wasilija Aleksandrowicza Kuzniecowa, ukazuje się taki wpis, że pewnego razu w okolicy Radoszyna trafi do ich jednostki zbiegły więzień, żołnierz radziecki, który to zeznał, że ponad 100 jego kolegów zostało rozstrzelanych przez żołnierzy niemieckich. W dowództwie radzieckim podjęto decyzję o rozstrzelaniu 100 jeńców niemieckich. Autor książki pod tytułem Dzieje nad Strumykiem opisuje tak. Rozpoczęła się walka w środku wsi. Po wymianie ognia po obu stronach walczących były straty w ludziach i sprzęcie. W wyniku walk płonęło kilka budynków. Niemcy zdali sobie sprawę z przewagi przeciwnika i wkrótce poddali się. Za rozpoczęcie działań zbrojnych i w zemście za poległych kolegów wszystkich niemieckich pancerniaków ustawiono na wzniesieniu drogi naprzeciw kościoła i rozstrzelano. Po tej egzekucji, po zabitych, ponoć przejechali czołgami. Ponoć przejechali czołgami. Na skrzyżowaniu w kierunku wsi Łąkie krew ciekła strumieniem. Czy tak naprawdę było? Czy te wydarzenia miały miejsce? Zobaczymy w dalszej części filmu. Jeżeli coś się przekazuje, czy to w postaci pisemnej, czy ustnej, i pojawia się termin może, chyba, nie wiem, trudno powiedzieć, czy ponoć, to widać jak na dłoni, że pojawia się tak zwana niepewność. Jest to sygnał dla czytelnika bądź słuchacza, że gdzieś dzwony zabiły, ale nie wiadomo gdzie. Jest 29 stycznia 1945 rok. Emil Weber pisze tak. Z godziny na godzinę front jest coraz bliżej. Ostrzał artyleryjski jest coraz silniejszy. Wschodnia część dzielnicy Radoszyna ma zostać oczyszczona. Kobiety mocno naciskają władze miasta i chcą jak najszybciej się ewakuować. Ja sam zwołuję odpowiedzialnych ludzi w biurze burmistrza Kuna i wysyłam następujący rozkaz. O godzinie 16 zaparkowane pojazdy staną przed bramą gospodarstwa. Rodziny mają zostać rozdzielone zgodnie z rozkazem. Bydło ma otrzymać wystarczającą ilość paszy.
W międzyczasie napięta sytuacja uspokaja się, aby się nie ewakuować, ponieważ nic nie zostało jeszcze zarządzone przez partię NSDAP. Zwołuję ludzi ponownie o 15 u Hermana Kuna i omawiam za i przeciw. W sąsiednich wioskach i tak w Skąpe panuje wielkie zamieszanie. Wioska ewakuuje się chaotycznie. Niekarzyn zostaje zamknięty pod przywództwem pana Preussa. Pan Bruce był zarządcą wioski Niekarzyn. Żadne decyzje nie są podjęte, trzeba czekać. Sytuacja jest całkowicie niejasna. Mówi się, że czołgi wroga są już w Kijach. W Sulechowie poczta już nie funkcjonuje. Rozmawiam z oficerem Wehrmachtu, majorem, który nie jest wzorem do naśladowania, jeśli chodzi o jego cechy przywódcze. Ponieważ zdobyłem doświadczenie w służbie medycznej podczas kilku pobytów w szpitalach wojskowych w latach 1941-1944, pomyślałem, że dobrym środkiem ochronnym będzie umieszczenie dużego czerwonego krzyża na bramie gospodarstwa Bruno Pisza, mojego gospodarza. Dało to później żołnierzom Armii Czerwonej i Polakom mylne wrażenie, że jestem lekarzem. 30 stycznia w nocy pojawia się potężny ogień, który przemieszcza się z Sulechowa w pobliże Skąpego. Pan Peach budzi mnie około godziny 6 rano. Heinrich Price i Peach stoją w kuchni i zadają pytania. Wyjaśniam, że w tej sytuacji nie można już wyruszyć. Rano równolegle do drogi Rudgerzowice-Radoszyn około 15 rosyjskich czołgów pomalowanych na biało jedzie bardzo szybko przez zaśnieżone pola. Zaciekła bitwa artyleryjska szaleje w Świebodzinie. Niemieckie myśliwce interweniują w walkach naziemnych. Podczas gdy my słuchamy wiadomości na zewnątrz z urządzenia akumulatorowego. Światło elektryczne zostało wyłączone na 2 dni. Oddział dywizji porusza się wzdłuż drogi z Rudgierzowic do Radoszyna. Ciężki śnieg utrudnia widoczność. 31 stycznia około 6 rana kwaterują wojska niemieckie. Pracuję jako asystent generała i człowiek do parzenia kawy. Proponuję dowódcy batalionu wysłanie zwiadu. Uważa się, że wioska może dołączyć do wycofujących się oddziałów niemieckich, kiedy grupa zwiadowcza przynosi wiadomość, że rosyjskie czołgi kontrolują obszar wokół Skąpego i stacji Radoszyn. Mój plan staje się nieaktualny. W restauracji Ebert w Radoszynie rozmawiam z kapitanem, który to dowodzi dwoma działami szturmowymi. Kapitan mówi, że obsada dział to ranni żołnierze. Rozmawiając z kapitanem, w międzyczasie opatruję towarzysza z przedziurawionym płucem.
Radoszyn płonie w trzech miejscach, podobnie jak Skąpe i Chociule. Około południa przez wioskę przejeżdża długa kolumna. Rozmawiam z dowódcą kolumny, energicznym oficerem. Nawiasem mówiąc, ulga po mizernym wrażeniu naszych oddziałów w ciągu ostatnich kilku dni. Uważa on, że jest możliwe, że wioska przyłączy się do jego oddziałów. Rozważam za i przeciw i podejmuję decyzję o dołączeniu do nich. Zwłaszcza, że są silną grupą z szybkim natarciem. Po paru godzinach ludność cywilna zostaje powołana do oddziałów Volkssturmu. Rolnikom wciąż trudno jest opuścić swój dom i gospodarstwo i porzucić bydło. Mam wrażenie, że cała grupa, która ukazuje się być dużym zlepkiem rozproszonej piechoty, artylerii i berlińskiego Volkssturmu, jest pozbawiona zdecydowanego przywódca. W końcu kolumna się zwija. Wbrew mojemu rozsądkowi ustawiamy się w szeregu jako pierwsi. Pierwszy przystanek, 200 metrów od wejścia do wioski, znajduje się przed lasem Niekarzyn. Oficerowie do dowódcy, światła zgaszone, zabezpieczyć lewą i prawą stronę. Strzelają działa piechoty i wyrzutnie. 1 lutego, wcześnie rano, bandażuje kobietę z Rudgierzowic z raną kłutą ramienia. Jej ciężarna córka, mąż zostali zastrzeleni przez Rosjan. Dowiaduje się o nocnych bitwach czołgów od państwa Wernerów. Duża liczba niemieckich żołnierzy została zastrzelona, część uciekła, a część dostała się do niewoli. Radoszyn zdobyli czerwonoarmiści. Około 10 rano pojawiają się pierwsi zwiastuni stepu, rosyjscy żołnierze. W krótkim czasie cała wioska zostaje zalana przez czerwonoarmistów. Jak brudna powódź, rzeka czerwonoarmistów wlewa się na podwórza, do stodół i domów. Około 30 Sowietów wpada na farmę. Pan Picz traci konie i swój najlepszy powóz. Na farmie rozmawiam z porucznikiem. Mówi łamaną niemszczyzną i mówi: niemieccy żołnierze źli, rosyjscy dobrzy. Za pośrednictwem kapitana dostaje pozwolenie na przyniesienie chleba 5 pojmanym niemieckim żołnierzom w stodole. Porozumiewam się z nim w kilku zdaniach. Około godziny 14 fala czerwonoarmistów znów się rozlewa. Sowiecka piechota zgromadzona jest dosłownie wszędzie. Za wsią widzę, jak żołnierze rosyjscy ruszają przez pola w kierunku Radoszyna. Cały Radoszyn, ulice, gospodarstwa, wszystko nosi ślady wojny. W szkole i w naszym mieszkaniu wygląda to jak Sodoma i Gomora. Wieczorem idę do młyna, do starego pana Heinricha i chcę posłuchać radia. Radio zostało rozbite przez rosyjskich żołnierzy.
Późnym wieczorem wraca kobieta z Darnawy z najmłodszym synkiem i opowiada o swoim losie. Prawie wszystkie samochody z Darnau zostały zmiecione między czołgami. Śmierć zebrała makabryczne żniwo. W Skąpe kobieta ta została zgwałcona przez dwóch Rosjan. Połowa wioski szuka schronienia w kuchni Picza. Noc jest rozświetlona jak dzień przez płonące wioski dookoła. Da się wyczuć, że paraliżujący strach ogarnia wszystkich i wszystkie wioski dookoła.